Kryminalny Przegląd Prasy, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku i jak to zwykle bywa w tej serii, przygotowałem dla Was kilka spraw, które to na przestrzeni ostatnich dni mocno mnie zaciekawiły i którymi to chciałbym się z Wami podzielić. Pozwólcie, że dziś zaczniemy pewnym pytaniem otwartym. Czy kobieta broniąca się własnymi rękoma przed napastnikiem, który nocą gdzieś na ulicy wpierw zaczepia ją słownie, a następnie atakuje od tyłu, łapiąc za intymne części ciała, może zostać ukarana? No niestety okazuje się, że tak. Chodzi o sprawę dwudziestoczteroletniej kobiety o imieniu Milika Ziwkowicz, pochodzącej z Czarnogóry, która to wraz z koleżankami wybrała się nocą do miasta Kolasin w północnej Czarnogórze na imprezę. No, taki zwykły kobiecy wypad. I kiedy już wracały do swoich domów, zaczepił je pewien natrętny mężczyzna, a dokładnie mówiąc zaczepił bohaterkę tejże sprawy. Wpierw podobno śledził kobiety, zagadywał, ale panie ignorowały jego zaloty, przy tym lekko go wyśmiewając, do czego też same się potem przyznały. I prawdopodobnie, prawdopodobnie to, ten lekceważący ton do tego stopnia odpalił napastnika, że ten podbiegł do Miliki, chyba tak to się odmienia, podbiegł od tyłu, złapał ją jedną ręką za podbródek, drugą za intymny obszar ciała. No tak przynajmniej opisuje tą całą sytuację poszkodowana. Chociaż czy ona w tym wszystkim jest poszkodowana, o tym za chwilę. No, a kolejne minuty dla tego pana to już była konkretna lekcja pokory. Mianowicie Milika przez cztery lata trenowała kickboxing i postanowiła w celu samoobrony skorzystać ze swoich umiejętności. Jak twierdzi ona sama, i tu cytat, broniąc się, uderzyłam go zamkniętą, a potem otwartą pięścią, czego nauczyłam się trenując kickboxing przez cztery lata. W takich chwilach można myśleć tylko o najgorszym i nie wiesz, co cię czeka, więc walczyłam tak mocno, jak tylko mogłam i oczywiście znokautowałam go. Koniec cytatu. I teraz słuchajcie najlepszego. Bohaterka naszej dzisiejszej historii została ukarana przez sąd grzywną wynoszącą osiemdziesiąt dwa euro za przekroczenie konieczności samoobrony oraz naruszenie porządku i spokoju publicznego. Oczywiście mężczyznę także zatrzymano i osadzono w areszcie, ale opuścił dość szybko to tymczasowe lokum po wpłaceniu trzystu siedemdziesięciu euro kaucji. O sprawie oczywiście i o tym wszystkim zrobiło się bardzo głośno, a sama decyzja sądu w tej sprawie, czyli jak się domyślacie, ta dotycząca ukarania przez sędziego tej kobiety, spotkała się z mocną krytyką wielu organizacji, które zajmują się ochroną praw kobiet w Czarnogórze.
Sporo osób też postanowiło wyjść na ulicę w akcie protestu. Nawet sam premier Czarnogóry wydał oświadczenie w tej sprawie, nazywając to wszystko jako wyniszczający akt. Oczywiście Milika zapowiedziała odwołanie się od tego wyroku i bardzo dobrze, uważam, że absolutnie podjęła dobrą decyzję. Co więcej, jeśli będzie sobie w sądzie tak samo dobrze radzić i się bronić jak tego feralnego wieczoru czy tej nocy, no to um, chyba wszystko dobrze się skończy. Cała ta sprawa dolała jeszcze oliwy do ognia w związku z czymś innym, a dokładnie to w związku z tym, co przed kilkoma dniami stało się na terenie jednego z bałkańskich krajów, czyli także podobne podwórko, a dokładnie w Bośni, gdyż to właśnie tam pewien kulturysta transmitował na żywo egzekucję swojej byłej żony, a całość na żywo oglądało ponad dwanaście tysięcy osób na Instagramie. Przydałoby się jakoś to wszystko podsumować. Jeśli chodzi o mnie, to mój statement w tej sprawie jest taki, że obiema rękoma podpisuję się pod tym, iż decyzja sądu, która została wydana i ten wyrok, to kompletne kretyństwo. Dlaczego? Kobieta wracała do domu, tak? To napastnik do niej podszedł, to napastnik zaczepił, a prawda, finalnie używając przemocy wobec tej dziewczyny i bardzo dobrze, że spotkał się z tak stanowczą reakcją i dopóki nie stała mu się jakaś naprawdę duża krzywda, to uważam, że powinno być to wręcz jako nauczka, bo tutaj z każdej strony zawalił ten mężczyzna. Powtarzam, to on podszedł i musiał liczyć się z tym, co może go spotkać. No chyba, chyba, że był psychicznie chory, miał jakieś zaburzenia, czy było coś, co miało wpływ na podejmowanie takich, a nie innych decyzji, wykluczając oczywiście tutaj używki, bo to jest żadne wytłumaczenie. To tyle, jeśli chodzi o tej sprawie, o tę sprawę. Ciekawy też jestem waszej decyzji. Czy uważacie, że sąd skazał, wydał taki wyrok i, i czy jest to zasadne i, i ma sens, czy raczej to jakaś, wrzucamy to do folderu w ogóle pomyłka. Dobrze, czas przejść do kolejnej sprawy i tu także pytanie do was, bo ja odnoszę takie wrażenie, że na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat nasila się argument wśród oprawców w stylu zamordowałem, bo słyszałem głosy, kazał mi demon, diabeł i ogólnie takie uciekanie w stronę bycia zaburzonym, by tylko możliwie, wiadomo, jak najdalej od wymiaru sprawiedliwości, od odsiadki i tak dalej. No i podobnie było, mam wrażenie, że podobnie w przypadku sprawy dziewiętnastoletniego Husajna.
To jest nazwisko, imię zostawię wam w opisie, no bo nie jestem w stanie tego wymówić. Nie, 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 nie umiem po prostu. Który, jak twierdzi, wszedł w dość nietypowy układ z pewnym demonem. Mianowicie ten, znaczy ta postać z głowy Husajna zaproponowała mu rzekomo, że jeśli on złoży ofiarę z dwóch kobiet, poświęci ich życie dla niego, to w ten zamian, to ten w zamian sprawi, że Husajn wygra na loterii. Oczywiście ta propozycja złożona przez potężnego Lucyfera Roko, Rofocale, coś takiego. I tu pogooglowałem i faktycznie jest taka postać i to według informacji to taki Mateusz Jakub Morawiecki, gdyż jest on premierem piekła, a Lucyfer udziela mu władzy nad wszystkimi światowymi skarbami wraz z kontrolą skarbca w piekle. Ale wróćmy na ziemię. Husajn, jak już wspomniałem, przystał na propozycję swojego świetnego, bogatego guru i tym samym w lipcu dwa tysiące dwudziestego roku zaatakował w londyńskim parku dwie kobiety. Jedna z nich miała dwadzieścia siedem, druga czterdzieści sześć lat i zadał im łącznie około trzydziestu pięciu ciosów ostrym narzędziem, a kiedy już nie żyły, zatargał je, właściwie to ich ciała, i porzucił w takich chaszczach na, na obrzeżach parku. Po trzydziestu sześciu godzinach chłopak jednej z tych kobiet no niestety napotkał na dość nieciekawy widok, ponieważ to on właśnie odkrył zwłoki. Policja na miejscu zdarzenia odnalazła też nóż, którym zresztą sam Husajn się zranił podczas swojego szaleńczego aktu. A to już pozwoliło dzięki badaniom D N A bardzo połączyć sobie kropki śledczym i odnaleźć właściciela tego też noża albo posiadacza. Śledczy szybko znaleźli się w jego domu. Tam też zlokalizowali rzekomy kontrakt, który według Husajna on zawarł z tym demonem, podpisał go własną krwią, zobowiązujący go do tego, że, albo nie, w sumie przeczytam wam nawias, składania co najmniej sześciu ofiar co sześć miesięcy tak długo, jak będzie wolny i zdolny fizycznie. Tak? Dobrze przeczytałem? Dobrze. W zamian za wygranie super jackpota w, w jakiś tam mega milion coś tam do wygrania, czyli loterii. Śledczy też przeglądnęli jego komputer i odkryli, że zajmował się on badaniami nad skrajnie prawicowym ekstremizmem, a także satanizmem i okultyzmem, czyli wszystko kręciło się wokół jednego. Finalnie Husajn nie usłyszał dożywocia, ale to tylko dlatego, że nie miał ukończone dwadzieścia jeden lat. Wiadomo też, że usłyszał dwa równoległe wyroki po trzydzieści pięć lat więzienia.
Sędzia podczas rozmowy nie dał się w ogóle nabrać na rzekome niezdiagnozowane zaburzenie osobowości Husajna, a sam oprawca podczas rozprawy podtrzymywał oczywiście, że jest niewinny. No, ja mam nadzieję, że wy nie słyszycie żadnych głosów, a już na pewno nie takich, które każą wam robić komuś jakąś krzywdę. Na dość ciekawy artykuł ostatnio natrafiłem na stronie Styl Życia Radio Z, artykuł autorstwa Małgorzaty Pelka o podcastach kryminalnych, a precyzyjniej mówiąc, czy są aby na pewno bezpieczne dla słuchaczy. Jak możemy przeczytać w artykule, najpierw taki, takim dużym nagłówkiem z pogrubioną czcionką, który informuje: podcasty kryminalne cię relaksują, ekspertka to zły znak. Dalej możemy dowiedzieć się, że fani podcastów i seriali kryminalnych, czyli myślę, że my, powinniśmy mieć się na baczności, ponieważ nasze nietypowe zainteresowanie może być spowodowane mechanizmem radzenia sobie z przebytą traumą, również nieuświadomioną. Alarmuje doktor Thema Bryant, psycholożka występująca między innymi w śniadaniowych wiadomościach. Fragment jej wypowiedzi zobaczyło ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy osób, tej na temat właśnie podcastów kryminalnych. Troszkę znowu poszperałem w internecie i faktycznie ten fragment zobaczyło dość sporo osób, ale czy tak naprawdę jest to tak dużo? Tym bardziej, że jest to osoba mówiąca w języku angielskim, posługująca się, więc no dociera do znacznie większej grupy osób niż na przykład nasze polskie podcasty. A dlaczego to porównuję? No bo dla przykładu każdy praktycznie odcinek Justyny z Piąte Nie Zabijaj, czy Marcina z Kryminatorium, czy Olgi Herring, czy Jaśmin, no te odcinki spokojnie kręcą po sto do stu pięćdziesięciu tysięcy i są w naszym języku, więc czy te osiemdziesiąt pięć tysięcy jest takim mocnym argumentem do tego, żeby podpierać ten y, artykuł na tej liczbie? No to już pozostawiam do waszej oceny. Ja zdaję sobie też sprawę, że to w ogóle inny content i że podcasty True Crime są na topie, no ale w tym artykule została podana konkretna liczba wyświetleń. Mam wrażenie tylko po to, by właśnie podkreślić autentyczność wypowiedzi. No a jak już odnalazłem profil na YouTube tej pani doktor, to inne odcinki mają po tysiąc, dwa tysiące wyświetleń. To taka ciekawostka. Ale zobaczmy, co dalej. Ekspertka tłumaczy, że niektórzy dorastali w okolicznościach regularnie podnoszących ich poziom stresu. Zdarza się zatem, że takie osoby utożsamia, utożsamiają spokój z nudą. Obecne okoliczności, w których żyją jako ludzie dorośli, nie są czymś dobrze znanym. Wracają więc do znajomych uczuć, pomagają im w tym podcasty kryminalne, seriale o seryjnych mordercach czy książki o nieludzkich zbrodniach.
Te słowa pani doktor podniosły larum na TikToku. Wielu słuchaczy i widzów, którzy oglądnęli tę wypowiedź, czy też odsłuchali doktor Bryant, wyznało, że słuchają i oglądają tego kontentu dla relaksu i że to w jakiś sposób rozprasza ich od bólu życia. To taki, przetłumaczyłem to, że tak powiem już dosłownie, czyli takiego bólu życia codziennego, lub że przekierowywuje ich gniew. O, oczywiście pojawiła się też spora ilość komentarzy ludzi z drugiej strony, którzy przyznali, że faktycznie po tej wypowiedzi pani doktor tak jakby trochę wyszli z siebie i jak teraz popatrzą na to wszystko, no to no wymaga to jakiejś obserwacji, bo nie jest to do końca naturalne. Ciekawy też jestem, jak to zwykle, zostawiając znak zapytania na końcu każdego tematu, po której stronie wy jesteście i czy uważacie, że wypowiedź pani doktor jest warta analizy, czy raczej jesteście pewni, że podchodzicie do słuchania podcastów kryminalnych, seriali, książek właśnie tak typowo na luzie i że raczej nie ma żadnego problemu. Teraz przenosimy się na Florydę i chyba także do najsmutniejszej sprawy w dzisiejszym przeglądzie prasy kryminalnej, bo to właśnie tam kilka dni temu trzydziestoletni mężczyzna o imieniu Joseph Napier został aresztowany w sprawie związanej ze śmiercią jego dwumiesięcznej córki. Z początku ten mężczyzna twierdził, że widział tylko, jak w ustach niemowlęcia znika jakiś biały przedmiot, a potem dziewczynka zaczęła się dusić i straciła przytomność. Oskarżył też w całej tej swojej sprawie swoje nieco starsze, bo uwaga, aż osiemnastomiesięczne dziecko, twierdząc, że nawet na chwilę nie można zostawić ich samych. Dodał też, że dzieci zostały pozostawione dosłownie na dziesięć minut i wtedy musiało dojść do tego nieszczęśliwego wypadku. Ostatecznie Joseph postanowił wybrać numer alarmowy i poprosił o pomoc, gdyż, jak twierdził, jego córka jest nieprzytomna. Kiedy na miejscu zjawili się już ratownicy, rozpoczęła się akcja reanimacyjna, a następnie mała Iris trafiła do szpitala. No to niestety tam lekarze już stwierdzili jej zgon. W dalszym toku śledztwa udało się ustalić osobom pracującym przy tej sprawie, że Joseph najwyraźniej zauważył, że mała Iris się krztusi, ale odczekał pięć minut, zanim zdecydował się na to, żeby zadzwonić pod numer alarmowy i zgłosić tę sprawę. Wiedział, że to on jest przyczyną, układał swoją historię w całość. To cytat szeryfa, który pracował przy tej sprawie, a później dodał także, że włożył tę chusteczkę do ust dziecka, żeby je uciszyć. To są takie mocne oświadczenia szeryfa, które jednoznacznie wskazują na to, że wie, o czym mówi i nie boi się konsekwencji tych tych słów. No, dalsze badania Iris faktycznie pozwoliły ustalić, że w jej układzie oddechowym znaleziono głęboko wepchniętą chusteczkę do gardła. Władze też ustaliły, że ojciec dziecka był jedyną osobą w domu, która wtedy mogła to zrobić i też to, że nie zostawił dzieci na dziesięć, a aż na trzydzieści minut bez żadnej opieki. Dość szokujące w tej sprawie jest to, że mężczyzna tą chusteczkę do ust swojej córki pchał tak mocno, aby dziecko się zakrztusiło, a świadczy o tym fakt, że lekarze musieli użyć specjalnych kleszczy, aby udrożnić drogi oddechowe. Joseph kilka dni temu usłyszał zarzut zabójstwa swojego dziecka ze szczególnym okrucieństwem. Aktualnie przebywa w więzieniu hrabstwa Indiana River z kaucją wynoszącą siedemset pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Rozprawę w tej sprawie zaplanowano na dziewiętnastego października. I na koniec, moi drodzy, taka ciekawostka. No, chodzę po tym świecie trzydzieści trzy lata już prawie i przyznam szczerze, że zdarzyło mi się kilka razy w moim życiu znaleźć na ulicy jakieś banknoty, czy to pięć złotych, czy to funty, bo jak wiecie, przebywam w Wielkiej Brytanii. No i jeżeli nie widziałem w okolicy właściciela, na przykład był to park, no to po prostu podnosiłem te pieniądze. No, tak, jeżeli to były oczywiście, nie były to jakieś pakunki z wielką gotówką, bo wtedy już bym zaczął się mocno za siebie rozglądać i, i zastanawiać. Ale tak zdarzyło mi się znaleźć, chuchnąłem na szczęście, wsadziłem do kieszeni, myślę, że nie tylko mi. Ale teraz pokażę wam pewną różnicę pomiędzy Polską a Wielką Brytanią. Nie będę się zapędzał w jakieś prawne aspekty, ale tak bardziej podejdźcie do tego z jajem. Mianowicie o dużym pechu mogła mówić pewna Brytyjka, która, którą nagrały kamery C C T V, czyli kamery monitoringu, ponieważ ta kobieta podniosła banknot o nominale dwudziestu funtów z podłogi pewnego sklepu wielobranżowego i zamiast udać się na posterunek zgodnie z prawem, bo jest takie prawo w U K, że w takiej sytuacji trzeba tak się zachować, no to ta kobieta schowała sobie te pieniądze do kieszeni. To przypadkowe znalezienie małej sumy pieniędzy poskutkowało przymusową wizytą tej pani na lokalnym posterunku policji, dniem w sądzie i karą do zapłacenia za bezprawne przywłaszczenie sobie pieniędzy w wysokości stu siedemdziesięciu pięciu funtów. Tak jest w Wielkiej Brytanii, natomiast w Polsce, a dokładnie w Warszawie, dosłownie kilka dni temu w okolicach początka, na początku sierpnia warszawscy przechodnie zbierali sobie pieniądze na chodniku, kiedy nagle w pobliżu pojawili się strażnicy miejscy. No i kiedy podeszli do przechodniów, żaden z nich nie potrafił w ogóle wskazać, do kogo należą te porzucone banknoty. Teraz te pieniądze czekają na pechowca w sejfie. Natomiast nikt nie wie, Co było tym powodem? No na ulicy po prostu leżały pieniądze i ludzie sobie je podnosili i żadnych konsekwencji prawnych z tego tytułu nie mieli. Czy to dobrze, czy to źle? Nie wiem. Chciałem wam tylko przedstawić te różnice. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek was zaciekawił. Pozdrawiam was bardzo gorąco i do usłyszenia już niebawem w kolejnych odcinkach i kolejnych materiałach na kanale Strefa Mroku. Trzymajcie się.